Nie wiem jak wy, ale ja mam wrażenie, że życie wysoko stawia nam poprzeczkę. Oczekuje się od nas, że będziemy super mężami, super ojcami, super pracownikami, super chrześcijanami, super szefami, jednym słowem supermenami. To na nas wywiera dość poważną presję. Ja będę miał radość porozmawiać z wami o tym, jak sobie radzić z tą presją, jak sobie radzić z tym stresem. Do zobaczenia w Bydgoszczy jedenastego grudnia.
Rozmawiamy o drodze, o męskiej drodze. Wszyscy jesteśmy w drodze. I wiem, że jako facetów cel was interesuje. No, ale jeśli nie staniemy się tym, kim mamy się w tej drodze stać, to nie wiem, czy do tego celu dotrzemy. <laughs> Ale więcej na miejscu. Do zobaczenia. Wkrótce się widzimy.
Cześć chłopaki, z tej strony Kuba Rossa, czyli jeden z mówców konferencji M S B. Będę poruszać temat pod tytułem Mężczyzna w uwielbieniu. Nie chcę za wiele zdradzać, aczkolwiek powiem tylko tyle, że ten temat niezwykle leży mi na sercu i bardzo się cieszę, że będę miał przywilej podzielić się z wami moimi przemyśleniami w tym temacie. Do zobaczenia.
Szedł na bitwę w uwielbieniu. To, co jest bardzo ważne i co też chcę, jeżeli notujesz, żebyś to zapamiętał, zapisał. Że kiedy oddajesz bitwę Bogu, to nie jest tak, że siadasz na kanapie i sprawa rozwiązana. To nie jest tak, że to jest wszystko. Boże, oddaję Tobie, oddaję Tobie tą walkę. Sobie biorę pilot od telewizora, bo dzisiaj akurat niedziela, Formuła jeden leci, nabożeństwo się skończyło. I sobie oglądam i się rozwiąże samo. Nie! Wiecie, oni widzieli, że Bóg idzie walczyć za nich, że oni nie będą walczyć.
Próbowałem sobie przypomnieć historię z rozmowy z moim ojcem. Nie mogłem przypomnieć sobie żadnej rozmowy. Żadnej. Większość mężczyzn mojego pokolenia nie miało ojców, nie miało męskiej inicjacji. Musiało ją zdobyć jakoś. Musieliśmy się jakoś stać mężczyznami.